W poprzednim odcinku. A najbardziej przerażające jest to, jakby daj mi broń, no to by było okej, to bym to może jeszcze zrobił, ale bez broni to jest po prostu masakra. Z walonym patykiem biegam. Uuu, wywaliłem lampę i od razu jest jaśniej.
A dzisiaj?
Siemano, tam was z tej strony, Neskot, dzisiaj witam was. Poprzednim razem zwiedziliśmy, a dzisiaj już nie było, a dzisiaj. Poprzednim razem zwiedziliśmy e, ten magiczny, magiczny, magiczny... Co ja gadam, kuźwa magiczny? Przerażający jakiś, nie wiem, cholera kuźwa, co to za gówno było. Nie zwiedziliśmy trzecie, trzeciego piętra, bo tam, tam, tam zostawiła nas niestety taka panienka. A co wydarzyło się innego i jakie mamy zadanie, no to możecie dowiedzieć się w poprzednim odcinku, ale ja wam jeszcze dzisiaj powiem. Albowiem mamy zadanie za... Mamy zadanie, mamy znaleźć po prostu zwyczajnie, Jezu, dla naszego doktorka, zasranego idioty, powalonego debila, który jest idiotą zasranym, kurde, mamy znaleźć mu broń, która znajduje się na jakiejś tam ulicy. A ulica ta znajduje się na... Kuźwa, jakim cudem tam są trzy piętra, jak to są tylko dwa. Uuu, kuźwa, ta gra jest po prostu tak nierealistyczna, że żelazo dupę po prostu tak mocno mnie ścisnął już teraz, że aż ojej. Nie, ja mu, nie, nie mo, nie muszę, nie mogę, muszę, muszę. O, jak to nie muszę? Jak to nie muszę się wracać? Przecież broń, kurde, jest gdzieś, kurde. W dupę coś się drze, coś się tam, kurde, drze. Jak ja nie lubię, jak coś się drze, ja nie lubię, jak coś się drze. No to musimy wrócić, no to nie wiem. No to w takim razie nie mam pojęcia, gdzie mamy iść, skoro nie mamy. Naszym celem nie jest wrócić się. Cały dół zwiedziliśmy w poszukiwaniu broni. Niestety broni nie, nie odnaleźliśmy. Nie udało nam się. Nie udało mi się. Co ja mówię wam? Ja gram. Ja się boję za was. Bo wam się grać nie chce, to ja muszę się za was bać. To mi się broni nie udało niestety odnaleźć. Za to znalazłem kogoś innego, ale to już dowiecie się też w poprzednim odcinku kogo. Bo już w tym odcinku raczej go nie znajdę, przynajmniej mam taką kuźwa zastraną, zidiociałą, powaloną, gównianą nadzieję. Boję się tu chodzić jak... Jezu, nie mogę po prostu. Tak bardzo się boję chodzić. Po tych korytarzach. Po tym całym czymś. O kuźwa, nie skacz mi! No nie no, dobra. Czyli zwiedziliśmy pierwsze piętro, już tutaj nic nie ma. I to możecie mi, to możecie powiedzieć naprawdę. Nie mam pojęcia, gdzie może być tak głupia broń. Szczerze, to może być ona wszędzie. Tutaj stoi nasz doktorek, którego znaleźliśmy niestety, ale w poprzednim odcinku. Znaczy no niestety. Stety, bo właśnie mi się podoba, że go znaleźliśmy. Trochę nasza akcja się, tak można powiedzieć, rozwinęła, bo to był niespodziewany, niespodziewany wzrot akcji, zwrot, znaczy się nie wz... Może wz... To był niespodziewany wzwód akcji. Tak. No cóż, chyba musimy do niej podejść, no bo mamy jakiś inny wybór.
Kuźwa. To mam miecz! A może nóż? Kurde. O! LOL! No jakbym wiedział, że to zejdzie na dwa hity, czy tam na trzy hity, to bym nawet nie, nie cackał się z tym gównem zastranym. O! No chyba ty se gro jaja robisz, naprawdę. Chyba se naprawdę gra robi jaja, no. W tym momencie gra sobie ze mnie zakpiła po prostu. Kurde. Co za gówno. Notes. Gówno. Eee... Coś tu musi być napisane, przecież nie ma po prostu nadziei, znaczy nie ma po prostu niczego, żeby nie było nic napisane. Ha. Spróbuję może jeden, dwa, trzy, cztery. No niestety nie działa. No dobra, czyli nic tutaj nie ma. Czyli nie możemy tutaj nic niestety z tym zrobić. Pan e, idiota nie podał nam niestety keja e, do tego gówna. Nie mamy też żadnej broni. Boję się teraz zejść, bo nie wiem, co mnie czeka na dole. Dobra. Jednak nic na mnie nie czekało. Bardzo mnie to bardzo, ale to bardzo, kurde, mnie to cieszy. Nie mogę niczego tutaj znaleźć. Drzwi są zamknięte. Nic tu, ale to niestety nie ma. Tu też nic nie ma. Nie ma broni. Nie ma... Dobrze, chciałem powiedzieć nie ma żywego ducha, ale to dobrze, że nie ma żywego ducha, naprawdę. Ja się cieszę z tego. To jest jedyny powód, dla którego się teraz cieszę, naprawdę. Jedyny powód, dla którego się aktualnie cieszę. Mam naprawdę szukać po ścianach jakiegoś zasranego kodu? Czy, czy to ma jakikolwiek sens? Mister Zidiociały Idiota, może podasz mi kod, he? Bo mi się szczerze mówiąc dwa zero zero dziewięć. Dziękuję za kod, jesteś super. Albo... Nie, dobra, to raczej nie. No, zgaduję, że to będzie jednak te dwa zero zero dziewięć, bo wszędzie jest to napisane tak naprawdę. Więc po prostu wykorzystam tą wiedzę i użyję tego kodu. A dlaczego użyję? No bo jestem fajny. Sofa. Dwa. Nie ma zero. No dobra. No to mamy, no to jesteśmy po prostu w dupie. Eee, hmm. Door, door. Może jakiś tajemny szyfr tutaj gdzieś będzie napisany.
Sofa. Co oznacza sofa? Czy sofa to może być jakiś ukryty kod napisany przez magiczne dwa zero zero dziewięć? Dlaczego tu jest wszędzie dwa zero zero dziewięć, a tam nie ma zero na tym gównie? Staff. Ale dzisiaj zdaję sobie sprawę z tego, że to jest dla staff, tylko i wyłącznie dla staff. Ale to bylibyście mi, bylibyście tacy kurde mili naprawdę i dalibyście mi naprawdę dwa zero siedem zero. No dziękuję, kolejne zera. Jestem tak bardzo w dupie. Nie wiem, co mam zrobić, kurde. Oj, nie wiem, gdzie mam znaleźć kod. Może ja wam to po prostu przewinę, bo to nie ma sensu. Bo to nie ma sensu, bo to nie ma sensu. Chyba że... Czekajcie, bo z tego co widzieliśmy na, na tym, na, jak byliśmy na podwórku, tam było można dostać się jakoś od strony okna do jednego z e, budynków, ale czy to ma jakikolwiek sens? Powiedzcie mi proszę, bo ja nie wiem. Dobra, nie, wiecie co, ja wam to przewinę. Jak już odnajdę kod, to po prostu ja wam to pokażę, ok? Bo nie chcę tracić czasu na szukanie czegoś, czego i tak, i tak pewnie nie znajdę, więc poszukam to sobie samemu. A tymczasem za chwilę się widzimy. Dobra ludzie, metodą prób i, prób i błędów odkryłem, że można zejść tu na dół i poszukać innego przejścia. Tak naprawdę sprawdziłem to na, po prostu na, na internecie, bo, bo sam jestem za głupi, żeby to odkryć. E, więc nie będę wam wciskał tutaj kitu po prostu. E, szliśmy... A, Jezu, właśnie tamtędy. Okej, okej, no to właśnie widzicie, tak właśnie się to robi, że po prostu się tam nie idzie. A tak naprawdę pójdziemy tam jeszcze raz, żeby wiedzieć, żeby mieć pewność po prostu, że nam się uda to zrobić, bo wiem, że tam muszę iść po prostu. Ja wiem i ja zdaję sobie z tego po prostu sprawę. Okej. I właśnie to mieliśmy zrobić. I właśnie to, to było nasze zadanie i tu jest właśnie koniec gry, więc ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, no to zostawcie łapkę w górę. Na razie, cześć i pa i widzimy się już kiedy indziej. Pa, pa. Psz. Żartuję oczywiście, żartuję. Żartuję, idziemy dalej. Idziemy dalej, nie przejmując się tym, że coś nas może tutaj za chwilę zabić. Co tu jest? Bo... Bo... Wow! Nie mam życia. To jest najgorsze, czego mogłem nie mieć. Mogłem tam do cholery jasnej nie iść. Mogłem, mogłem. Ale po prostu wybrałem drogę. Idź i zgiń. Dziękuję bardzo. No to idziemy tutaj o. Tu się da.
Okej. Może załóż buty, pogramy troszeczkę. Nie chcę? Ale ja bym ci tak ładnie prosił. Weź ty coś zrób, żeby naładować sobie te cholerne życie. Jakoś tak nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żebym podszedł bliżej. O, broń. Ale ja już mam tą broń. Szkoda, że dopiero teraz mi ją dali. Mogłem szczerze mówiąc nie iść tam, gdzie poszedłem. Okej, tu nic nie ma. Nigdy w życiu nie zdarzyło mi się, żebym podszedł bliżej do, do kręgli niż jestem teraz w tej grze. Więc powinienem się chyba cieszyć, prawda? Jest. Nie mam zamiaru rezygnować z tego gówna, co właśnie przed chwilką zebrałem. Znaczy, wyrzuciłem. O to mi chodzi. Bo to jest naprawdę, ale to naprawdę, naprawdę, ale to naprawdę, ale to naprawdę, naprawdę, ale to naprawdę, naprawdę dobra broń, więc nie będę ryzykował i nie będę jej zostawiał. To są buty? Czy podpaski? Czy, czy co? Bo takie czerwone. Mydło. To ona, ani jedna, ani druga rzecz. Myślisz, że tam coś może być? Wygląda jak krew lejąca się ze ściany. To pewnie zacieki po prostu z wody. O, tutaj coś może być. Szczerze to boję się tam pójść tak naprawdę, wiecie? Ale tam może coś być za tą szafką cennego, albo w szafce w ogóle cennego może coś być. Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, pusto. Okej. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. Mydła nie zbierzemy, ponieważ on nie ma jak się umyć tak naprawdę, więc nie będziemy marnować czasu. A! Zabiłem go? O kuźwa, nie zabiłem. Teraz zabiłem. No i dobrze, i dobrze, i mam go w dupie. I mam na niego wyrąbane tak bardzo, że aż żal za dupę mi bardzo, bardzo ściska bal. Bardzo. Żal, la, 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 la. Dobra, dobra, dobra. Dobra, chyba już tutaj nic tu nie ma, nic nam nie grozi. Czy myślicie, że jeżeli ja wywalę to... A, bala, ba, ba, ba. Uuu, to druga broń, o bez jaj. O bez jaj, to jest inna broń. To jest jakiś... A wezmę ją, czemu nie? Wezmę i nacisnę tak. Nie tak, tak. Tak nacisnę, dobra. Eee, biedny kijek, no ale mam go tutaj zostawić, on był taki przydatny czasami. A walić go, zawiódł mnie wiele razy. Mam go w dupie teraz. Dobra, jestem teraz ready na jakąkolwiek walkę, która zaskoczy mnie tutaj w tym magicznym korytarzu, który też prowadzi tutaj w tą stronę. A! O kurde! Dobra, biegną do mnie, biegną, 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 biegną.
Dobra, jeden padł. Tam jest drugi, widzę go. Wystawia broń, wystawia broń, ale czy coś się stanie? Tak, wyszedł, wyszedł! Dobra, czy wyjdzie trzeci? Czy wyjdzie trzeci? Czy mam się spodziewać jeszcze więcej? Czy mam się spodziewać jeszcze więcej? Może jakiegoś, nie wiem, jeszcze coś fajnego? Ale chyba jednak nie, chyba jednak nie mam się czego spodziewać. Dobrze jest, dobrze jest, jakoś leci, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, dobra, jedna broń zebrana, dobra, druga broń zebrana. Gdzie coś tam jest? Nie ma, chyba pusto, chyba pusto, chyba pusto. Dobra, dobra, pusto. Pusto, pusto, pusto. <gasps> Shotgun, uuu. No niestety, ale... Ee... The Sweet Hyper Shotgun that packs a real punch eight round mag. Ale ja niestety tego tego do cholery nie mam, więc... Kurde, aż tak trochę żal to wywalać, wiecie? Remington. Warto wziąć, naprawdę. Warto wziąć według mnie. Ale ta broń, kurde, no ona taka... Tak kurde ładnie wygląda, a muszę ją wywalić, no bo nie ma innego wyjścia, no. Nie, no kurde, jak ja tej gry po prostu teraz zaczynam powoli już naprawdę nie, nie lubić, naprawdę. Czemu ja mam tak mało miejsca w ekwipunku? Co on nie ma kurde kieszeni na dupie? Nie ma kurde gaci? Pistolet przecież można trzymać w gaciach, nie trzeba trzymać w kieszeni, prawda? Kurde, nie zamknięte. No i nie cierpię już tej gry po prostu. Jestem zły na grę. Czekajcie, czy ja tam tą... Ty, ja nie wiem, którą ja broń muszę zebrać, ja chyba muszę tą broń zebrać, dlatego tam... Ziomka. Do cholery jasnej, czy to... Jeżeli to jest prawda, no to jestem głęboko naprawdę w dupie, no. No dobra, no to chyba musimy się pozbyć tego jednak i zabrać to łom. No, no niestety, no. No niestety, ale nie ma po prostu innego wyboru. Najwyżej tutaj się potem wrócimy, ale w to... W to to naprawdę bym szczerze wątpił, wiecie? Bo ja bardzo bym się tutaj wracać nie chciał. Znaczy, no dobra, no po broń, specjalnie po broń się wrócić to okej, to mogę to zrobić, specjalnie dla broni. Eee, czekajcie, zanim tam pójdę, wezmę, przeładuję najpierw. Okej. Za każdym razem boję się, że jeżeli się odwrócę, to nie wiem, co mi będzie... Nie, nie będę wiedział, co mi wyskoczy za chwilę e, od tyłu. Po prostu. To jest moja, to jest największy po prostu strach w tej grze. Nie da się powiedzieć, że nie do cholery. No nie da się powiedzieć, że na, naprawdę. Boję się teraz cholernie. Pamiętacie, w lewo. Ale ja jednak muszę chyba iść w prawo, wiecie? Nie, muszę iść do góry. I to było na drugim piętrze. Na drugim piętrze, tak. I zebrałem też notkę, która jest zastanawiająca, ponieważ jest to There is something strange about doctor Purnell.
Olśnienie! To jest coś dziwnego jest w doktorze Purnelu. Coś bardzo dziwnego jest w doktorze Purnelu, który jest sam w sobie popurnelowany. Popurnelowość to jest choroba stopnia trzydziestego piątego i... E...
I don't think I can trust you.
O kuźwa.
I won't give you the gun.
Nie! O, udał mi kij.
Ah! You crazy bastard! I'll kill you!
Co? Inventory full. No co ty kurde nie powiesz? Jakbym normalnie do cholery jasnej nie wiedział. To po co ja to brałem do cholery, no kurde? Mogę mu dać tą zasaną broń. Już miałby potem... Ej, idźmy po prostu walić to. Wiecie co? Za chwilę się widzimy, pójdę po broń. O, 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 dobrze, że nie wyłączyłem nagrywania. O, dobrze, jak dobrze. Jak dobrze, że nie wyłączyłem nagrywania. O, i wy się nawet nie, nie, nie wiecie, jak ja się cieszę, że ja nie wyłączyłem nagrywania. Tego do cholery jasnej było można się spodziewać, naprawdę. Mogłem się tego cholera jasna spodziewać. O Jezu, nie skacz, idioto! No ja się boję, a ten mi jeszcze skacze. Jeszcze nie patrzcie, zjadł mi trochę życia z tego gówna. O kurde no! Co za debil, no! Czy wy to w... W dupę jeża. On chce mnie naprawdę chyba zabić, ten, ten cep. Skacze i mi skacze! Idiota! Zidiociały debil. Walony idiota, kurde, głupi. Tu jest strzykawka. Tu są bronie. Najpierw strzykawka. Dobra, teraz za chwilę się widzimy. Ja sobie pójdę z powrotem. Okej, jestem z powrotem już. Jestem z powrotem tutaj w tym... Cholera wie czym tak naprawdę. Uuu, teleskop, uuu. Uuu. Mogę do kogoś zadzwonić, ale się bardzo cieszę. Wcale, że nie, wcale się nie cieszę. Ja się boję, kurde ludzie, ja się boję. O, tu coś leży. Klucz tutaj leży. Oh yeah. Gdzie ja mam, czy ja, ja mam tutaj znaleźć numer. Szukam, szukam numeru telefonicznego, którego w dupę jeża niestety, ale nigdzie nie widzę.
Dziękuję bardzo, idziemy dalej. O, to jest stawki. Nie no. Cieszę się jeszcze bardziej niż się cieszyłem się wcześniej, tak? Dziękuję bardzo, dobra. Rozumiem, czyli muszę po prostu iść do staff rooma. Jej, cieszę się jej. Tak się cieszę. Staff room był bodajże na piętrze drugim. Tak, czyli na tym, którym jesteśmy aktualnie. Mm, no tak, no. No dobra, to, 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 to tak, to, to by było właśnie to. No dobra, no to możemy chyba... Możemy iść, miejmy nadzieję, że nic nas po drodze nie zaskoczy. Ale wiecie co jednak, wiecie co? Ja chyba jednak spasuję i, i zapiszę. I w następnym odcinku po prostu zrobimy to. Już wiemy, co mamy zrobić. Sorry, że jednak ja to troszeczkę może przedłużam. Ale... Chociaż nie, idźmy do tego staff rooma, wiecie? Idźmy. Idźmy, mam to w dupie. Aaaa! Dobra, dobra, bez paniki, bez paniki ludzie, nie musicie panikować. Okej, okej, tu możecie panikować! O kurde, o kuźwa! O kurde, to jak to szybko biega! Jak dobrze zapisałem! Jezu, jak dobrze zapis zapisałem. Dobra, zabij mnie, zabij mnie, zabij mnie. Widzicie? Opłaca się zapisywać. Nieważne kiedy, zawsze opłaca się zapisywać. No tak, jeszcze ja raz muszę to włączyć. Dziękuję. Zawsze opłaca się opisywać. Pamiętajcie to. Okej. Myślicie, że opłaca mi się teraz za... O kuźwa, ta, tam się ktoś drze. Reload. Nie, walić to, po prostu reload. Okej. Muszę, muszę, bo chcę shotguna.
A skoro ja coś chcę, no to po prostu muszę. I tyle. Tyle. To w sumie nie miało zbytnio sensu. Ja nie wiem, jak on biega z tą raną w, naprawdę w, w tym czymś. Z raną w, w dupie. Tutaj ktoś się drze. Ktoś się bardzo, ale to bardzo mocno drze, więc wchodzimy. Okej. O, o! O, o! Dobrze, mam shotguna. Dobrze, mam shotguna. Jestem w kiblu. Utknąłem. Tam ktoś ryczy. I to jakaś pani. Ale ona nas chyba nie chce. Wiecie co? Ona nie chce chyba nas... Nie stąd nacisnąłem e, Control Escape, co dało mi e, równoznaczność kliknięcia e, flagi, czyli Windows Start po prostu. Boję się wstać, bo tam ktoś płakał. Bardzo szczerze płakał. I była to pani. Może rodzi, nie wiem. Boję się. Ale chyba nie mam wyboru. Na trzy biegniemy. Raz, dwa, trzy. Okej. Ktoś zostawił nam połowę układanki. Boję się to wziąć, bo nie wiem, co to jest. Wywalę pistolet. Wezmę. Left broken plate. Oh yeah. Zarąbiście. Po co mi to? Nie wiem. Ha. Mamy wybór. Albo heroina, albo to coś, co wzięliśmy. O matko, nie cierpię tego po prostu, nie cierpię. No nie mamy innego wyboru, no niestety, no. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, po co mi to. Nie mam pojęcia. Ale przynajmniej teraz wiemy, gdzie jest yy, uleczenie się, gdzie można się uleczyć. Teraz idziemy na górę, zapisujemy grę i spadamy. I kończymy odcinek. Okej, pusto. Chyba że mnie ten krzy... O! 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 Okej, cześć! A widzicie, jak zsynchronizowany dźwięk był? Ho, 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 ho. Taki był dźwięk.
A! A! Wow, o, skoczyłem! O, drzwi! Okno! Znaczy miałem na myśli. Aż normalnie zrobię reload, tak z wrażenia. Dobra. Wiecie, co mamy teraz zrobić. Więc nie przedłużając, idziemy tutaj. Zapisujemy i spadamy, więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Na razie, cześć, pa pa. Psz.